Dzisiaj mamy wspomnienie świętego Andrzeja i Ewangelię o tym, jak to Jezus przychodzi do Piotra, Andrzeja, Jakuba i Jana, no, żeby ich powołać. No, mówi bardzo proste słowo, mówi: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. No, my tak w duchowości bardzo często szukamy takiej więzi właśnie z Jezusem, żeby pójść za Nim. Bardzo często Jezusa przedstawia się w taki sposób, że, że Jezus przychodzi, proponuje nam relacje, proponuje nam jakąś więź, jakieś, jakieś bycie blisko i tak dalej, i tak dalej. Uczymy się modlitwy, żeby doświadczyć Jezusa, żeby w Niego się zanurzyć, żeby Go tak bardzo ukochać, powiedzieć, jak to bardzo jest kochany i tak dalej. Wszystkie takie, czasami aż do wymiotów takie słowa. A Jezus przychodzi do apostołów, do bardzo konkretnych ludzi i mówi: słuchajcie, pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami. Jezus inspiruje. Jezus daje bardzo konkretną inspirację. Nie mówi o relacji, o więzi, o doświadczeniach i tak dalej. Po prostu mówi, kim się staniesz. No, jak się modlisz dzisiaj tą Ewangelią, to daj się Jezusowi zainspirować. Kogo Jezus w tobie chce mieć? Jaką dla ciebie ma misję? Co masz do zrobienia? Cała reszta, cała reszta będzie, będzie potem. Najpierw inspiracja. Dlaczego w ogóle ja idę za Jezusem? Po prostu.